To jest bardzo ważny dzisiejszy dzień, ponieważ po pierwsze w polskiej stoczni, polskie biura projektowe, polscy stoczniowcy zwodowali drugi statek wielozadaniowy dla Urzędu Morskiego w Polsce. To po pierwsze. Po drugie, w przyszłym roku będziemy obchodzić stulecie utworzenia administracji morskiej i możemy wyposażyć ich w świetny, wysoko specjalizowany sprzęt.
Urząd Morski zastąpi dwa wysłużone statki, które tak naprawdę zostały zbudowane u nas w stoczni, czyli Planeta i Zodiak. Budowa była w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim i po tych prawie trzydziestu paru latach no, Urząd Morski dostanie jednostki, które po pierwsze są zautomatyzowane, ta elektronika przeszła gruntowny w ogóle rozwój, także my jako, jako stocznia tak naprawdę przekażemy w ręce armatora produkt najnowocześniejszy dzisiaj na rynku i dzięki temu armator będzie mógł robić wiele rzeczy, o których nie było mowy na tamtych jednostkach.
Projekt jak najbardziej mieści się w harmonogramie, nie ma żadnych przesunięć i w połowie przyszłego roku powinniśmy mieć oddane obydwie jednostki. Być może uda się pierwszą oddać już w stoczni w kwietniu, drugą natomiast w czerwcu. Obydwie jednostki są to statki wielozadaniowe realizowane w ramach projektu Nostri Maris, budowa statków wielozadaniowych dla Urzędów Morskich w Gdyni i w Szczecinie, dofinansowanego z środków Unii Europejskiej. Tak jak sama nazwa wskazuje, będą statki wielozadaniowe, także przede wszystkim to są stawiacze pław, więc to będzie ich tak naprawdę podstawowe zajęcie, bo muszą po prostu zastąpić stare jednostki. Natomiast będą również przeznaczone do pomiarów hydrograficznych, będą przeznaczone do wykonywania holowań ratowniczych, do ratownictwa życia na morzu, jak i do zwalczania zanieczyszczeń. Posiadają klasę statku pożarniczego, więc będą mogły stanowić w, no, w razie zagrożenia dodatkowy element zabezpieczenia przeciwpożarowego w portach i w polskich obszarach morskich. A z naszej perspektywy równie istotne jest to, że one mają kadłub lodołamacza i mogą również po prostu zapewnić łamanie lodu i dostępność portu w Szczecinie w zimie.